Aha, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Bardzo często przyjeżdżam pod dom, wyłączam silnik i nagle się okazuje, o, córka zostawiła otwartą szybę. I to nie jest tak, że ja sobie wrócę i, i ją zamknę. Tak jak w każdym normalnym aucie, czyli zasilanie na szyby jeszcze chwilę działa po wyłączeniu zapłonu. Tutaj koniec, tutaj muszę z powrotem wrócić, włączyć zapłon i nie raz. Raz to jest gotowość, drugi raz to jest zapłon, teraz podnoszę szybę, ta akurat poszła z automatu, ale to muszę trzymać. Jakbym teraz za wcześnie wyłączył zapłon, to już nie działa i od nowa procedura. I teraz mogę wyłączyć. A sprawdźmy w Nissanie, czy prąd jest na szybach po wyłączeniu zapłonu przez chwilę. Otworzymy szybki. A nie wiem, czy zauważyliście, że w Nissanie prąd jest, zapłon jest od razu przy pierwszym naciśnięciu. W Maździe najpierw jest gotowość, potem dopiero jest właściwy zapłon.
Na pewno jest.
Ok, szyby otwarte, przyjechałem, wyłączyłem zapłon. Otwarte szybki, no i czy zamknę? Nie zamknę, proszę bardzo. Tutaj Nissan oszczędził, a w Hondzie bym zamknął. To są takie, słuchajcie, bolączki i różnice między producentami. Na szczęście tutaj tylko raz naciskam i do tego szybki wszystkie pójdą z automatu. Dzięki, trzymajcie się.